O twórczości Wyczółkowskiego. Pożyteczne okrągłe stoły. Turniej motoryzacyjny. Konkurs matematyczny. Życzenia wielkanocne. Podczas spotkania w Akademii Lubrańskiego na Ostrowie Tumskim w Poznaniu zaprezentowano album poświęcony twórczości Leona Wyczółkowskiego, który w latach międzywojennych działał na terenie województwa poznańskiego. Dzieło to pokłosie zorganizowanego w poprzednim roku przez Instytut Skrzynki pierwszego międzynarodowego pleneru sztuki.
Takie wyjście na zewnątrz, tu do Muzeum Archidiecezji, do Akademii Lubrańskiego i współdziałanie przy omawianiu twórczości Leona Wyczółkowskiego pokazuje, jak bardzo potrzebna, jak bardzo dobra była ta decyzja, którą kiedyś podjęliśmy. Budowanie dróg fajne, budowanie szkół świetne, budowanie szpitala, zdrowia, działalność, cała reszta rewelacja. Ale bez kultury to wszystko nie ma racji bytu i się nie spina. Myślmy o tym, żeby ta kultura była zawsze z nami, a my jako samorządy musimy nad tym pracować.
Te działania, które doprowadziły do wydawnictwa związanego właśnie z Leonem Wyczółkowskim i tym jego czasem życia w Wielkopolsce, jest pokłosiem wcześniejszych działań, między innymi zeszłorocznego pleneru międzynarodowego malarskiego z okazji 150-lecia impresjonizmu, czyli początkowych prac, początkowych działań artysty.
Podczas spotkania w Akademii Lubrańskiego krótki recital zaprezentowała utalentowana wokalistka Dominika Dobrosielska. Instytut Skrzynki zapowiada w tym roku kolejny plener malarski pod nazwą Dusze Drzew. W Starostwie Powiatowym w Poznaniu zainaugurowano cykl spotkań pod nazwą Okrągłe Stoły. Projekt skierowany jest do przedstawicieli organizacji pozarządowych z powiatu poznańskiego. Organizatorem było Centrum PISOP, a patronat honorowy nad wydarzeniem objął starosta poznański Jan Grabkowski.
Nie ma budowania społeczeństwa obywatelskiego, a do budowania takiego społeczeństwa zmierza powiat i na to kładzie nacisk, bez trzeciego sektora. Bo to tam na dole, w społecznościach lokalnych są ludzie, którzy najlepiej znają potrzeby lokalne.
My tu jesteśmy, faktycznie, my podpowiadamy, jak takie stowarzyszenie czy fundację założyć, jak potem funkcjonować. I to było 25 lat temu, ale to nic się nie zmieniło. 25 lat później, nadal teraz, codziennie, praktycznie codziennie do nas dzwonią, piszą osoby, które mówią, że chcą założyć organizację pozarządową, więc to pokazuje, że Ludziom nadal się chce.
Na pierwszym spotkaniu odbyły się m.in. panele dyskusyjne oraz warsztaty. Uczestnicy wydarzenia mogli także dołączyć do programu rozwojowego pod nazwą Wielkopolska Społecznie. W Dworze Skrzynki o roli produktów lokalnych i ich znaczeniu w popularyzacji naszego regionu rozmawiali przedstawiciele partnerskich powiatów bielskiego, kartuskiego, świdnickiego, tatrzańskiego i poznańskiego. Motywem przewodnim był szlak kulinarny Smaki Powiatu Poznańskiego. Kacper Dworniczak, młody wirtuoz gitary pochodzący z gminy Stęszew w powiecie poznańskim, w świetnym stylu zapewnił sobie udział w półfinale najnowszej edycji programu Mam Talent. Artysta w 2023 roku był jednym z laureatów nagród powiatu poznańskiego za osiągnięcia w dziedzinie twórczości artystycznej. W szkole podstawowej nr 2 w Kostrzynie odbyły się powiatowe eliminacje 48. Ogólnopolskiego Turnieju Wiedzy Pożarniczej Młodzieżowych Drużyn Pożarniczych. W Zespole Szkół nr 1 imienia Powstańców Wielkopolskich w Swarzędzu odbył się powiatowy finał 27. edycji Ogólnopolskiego Młodzieżowego Turnieju Motoryzacyjnego dla szkół ponadpodstawowych.
Test składał się z dwóch części, bo z 25 pytań z zasad przepisów ruchu drogowego oraz 10 pytań z zachowania się na skrzyżowaniach. Skrzyżowania zdecydowanie wypadły lepiej.
Wśród konkurencji praktycznych były m.in. motorowerowy tor przeszkód, samochodowa próba Stewarta, udzielanie pierwszej pomocy i obsługa codzienna pojazdu.
Powiedziałbym, że niektórzy są pasjonaci. Niektórzy chcą coś wiedzieć więcej, dlatego biorą udział w turniejach bezpieczeństwa ruchu drogowego. Robią to chyba przede wszystkim też po to, żeby było na naszych drogach bezpieczniej.
Zespół Szkół nr 1 w Swarzędzu będzie reprezentować powiat poznański w finale wojewódzkim, który odbędzie się w maju w Koninie. Międzypowiatowy konkurs matematyczny to kolejna wspólna inicjatywa partnerskich powiatów poznańskiego, świdnickiego, łowickiego, kartuskiego i tatrzańskiego. Projekt ten skierowany jest do młodzieży ze szkół ponadpodstawowych. W powiatowym finale, który odbył się w siedzibie Starostwa Powiatowego w Poznaniu, udział wzięło prawie 40 osób.
Konkurs jest dosyć trudny. Jest to konkurs, który poziomem zaawansowania matematycznego jest pomiędzy maturą podstawową a maturą poszerzoną, więc trzeba troszeczkę wiedzy na ten temat mieć. I osoby, które wygrają w tym konkursie, 4 najlepsze osoby, pojadą do Świdnicy na finał.
Laureaci konkursu zostali nagrodzeni, a wszyscy uczestnicy otrzymali upominki. Międzypowiatowy finał z udziałem najlepszych uczniów szkół ponadpodstawowych odbędzie się w połowie maja.
Z okazji zbliżającej się Wielkanocy życzę mnóstwa spokoju i radości. Otoczmy się wzajemną życzliwością i zrozumieniem. Niech te święta przypominają nam o sile prostych oraz szczerych relacji. Doceńmy drobne chwile w gronie rodziny, a przede wszystkim bliskość drugiego człowieka.